Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z ATV Quad Otwock. Słuchajcie, chciałbym dzisiaj pokazać 850 i 1000, jeśli chodzi o doposażenie w system CarPlay. W ogóle to jest inny licznik przede wszystkim, to nie jest tylko CarPlay, bo CarPlay to dlatego, że mam iPhone'a i to ładnie działa. A Androidowcy niestety nie mają Android Auto, może w przyszłości będzie aktualizacja. Inny jest w ogóle wyświetlacz w nim, który trzeba jakby zamówić. I więc możecie sobie go doposażyć. Słuchajcie, on jest dotykowy, to jest taki jak testowałem w Czechach. Można go już oczywiście zamawiać. Teraz jest po aktualizacji i cały ekran jest również nawigacyjny. Jest Apple, jak ktoś ma iPhone'a, to ma Apple CarPlay taki sam jak w samochodzie, bezprzewodowy, także tu zobaczcie, o ten telefon jest połączony. Niestety nie mógłbym nagrywać tym telefonem, bo muszę innym telefonem nagrywać, bo logicznie by mi się zaraz tu CarPlay zawieszał albo nie działałoby mi to, dlatego nagrywam z innego telefonu. Ale dzięki temu Wam coś pokażę w sumie, jak to wszystko ładnie działa. Zobaczcie sobie na telefonie na przykład tym. Dajcie mi chwilę tylko, żeby się zalogować na nim. Na tym telefonie, słuchajcie, sobie wbijam na przykład, no nim wsiądziecie na quada na przykład, bo to wszystko bezprzewodowo działa ładnie. Wpisuję sobie na przykład tutaj adres, no gdzieś tam Aleja Wilanowska w Warszawie, nie? To zobaczcie, wybieram sobie trasę i zobaczcie, jak to szybko, fajnie działa. I teraz tak, chowam ten telefon do kieszeni, prawda? I ruszamy. I ruszamy quadem, quad was ładnie prowadzi. To jest oczywiście jabłko i Apple CarPlay i Google Mapsy. Możecie oczywiście zainstalować różne funkcje, wiecie, bo to tylko ja mam tutaj, ale tak naprawdę tu pod tą naklejką jest również, wiecie, na razie folii nie zdejmowałem. Tu macie dostęp do tego całego CarPlaya, tak jak w samochodzie, zobaczcie. Kalendarz, ustawienia, odtwarzanie, muzykę, podcasty, nawet możecie do banku się zalogować, WhatsAppa, YouTube Music, Yanosika nawet, więc osoby, które gdzieś tam jeżdżą szybko po autostradach, <laughs> a nie po autostradach, jakich autostradach, po mieście albo chcą wiedzieć, gdzie policja stoi, no to Yanosika też odpalacie i macie Yanosika, słuchajcie, w swoim tym Apple CarPlayu. W ogóle można Yanosika włączyć, teraz w tle on działa i włączyć Google Mapsy, więc można używać dwóch naraz. Nie? Można też używać Google, oczywiście map od Apple'a. Generalnie wszystko to, co można zainstalować App Store, więc zobaczymy, jakie są jeszcze aplikacje fajne w App Store, które można by zainstalować. Może jakiś Locus nawigacyjny, także dużo, dużo rzeczy, które można zainstalować. Nie wiem, czy Locus jest w ogóle w Google, w Apple'u. Chyba nie ma. Generalnie, jaką aplikację sobie tu nie ściągniecie, to tą aplikację uruchomicie też tutaj, więc świetna sprawa, bo zaraz mi ktoś tu powie, ale Google Maps, na Google Mapsach się nie jeździ w terenie. No, ja to teraz pokazuję Wam, żeby pokazać na ulicy, tak? A tak naprawdę można tutaj zainstalować różne aplikacje, więc dajcie znać w komentarzach, jakie używacie na jabłko. I wtedy można sobie to zainstalować i odpalić równocześnie i sterować to wszystko. Więc to jest Apple CarPlay, no to jest oddzielna strefa, Sprawa, czyli jak macie telefon z jabłka, Apple'a, no to macie ten Apple. Możecie go w ogóle wyłączyć, tak? I nie musicie go mieć. I macie tu nawigację fabryczną cfmoto. Tak, fabryczna nawigacja jest też cfmoto. Żeby się dostać, to jest już tutaj ten menu. Tu macie nawigację właśnie. Tu macie ten Apple, czyli jak ktoś ma, wiadomo, jabłko, to się uruchamiacie to. Tu macie ustawienia i tutaj ustawiacie sobie różne rzeczy. Tu macie telefon do połączenia. Tu macie Wi-Fi, którym możecie sobie, bo teraz połączony jest akurat mój telefon. Możecie Wi-Fi sobie na przykład połączyć z domem i jak będą jakieś aktualizacje, tutaj system wchodzicie, tu, to Wam wyskoczy, czy jest aktualizacja. Na razie języka polskiego nie ma, patrzyliśmy, widzicie, nie ma, ale już dodali kolejne języki, także słuchajcie, to jest kwestia tylko chwili jeszcze, kiedy ten polski język będzie, więc naprawdę to jest chwila. Słuchajcie, do zmian, tak, można jeszcze zmienić sobie tutaj jazdy tryby, ale tryby też możecie tutaj zmieniać. Zobaczcie, także możecie też tutaj zmieniać przycisku, to nie chodzi o to, że będziecie wchodzili. Tu macie, a tutaj chodzi o mapę. Tutaj macie ustawienia tego DAC, czyli z górek zjazdy. Tu kiedy ten blokada dotykowa Wam przestaje działać powyżej jakiej prędkości. Tu macie wspomaganie. I teraz tak, wyświetlacz. Możecie sobie zmieniać różne wzory tych wyświetlaczy. Światło będzie adaptacyjne, czyli będzie zwiększało światłość. Tu możecie ustawić sobie auto. Tu możecie sobie o połówkę mapę ustawić na przykład, więc będziecie mieli pół ekranu lub pełny. To jest po aktualizacji teraz najnowszej, więc po najnowszej aktualizacji uruchomili, że pełny ekran jest. Także słuchajcie, kto właśnie kupi taki ekran, ten nowszy, no to można powiedzieć, że jak wyjdą jakieś fajne nowe aktualizacje, to Wam to wszystko tutaj się wgra i sami w domu to będziecie robili. No tu różne dzwonki do ustawiania. No jest sporo tego, słuchajcie. Tutaj można jeszcze przyciski sobie skonfigurować. O te tutaj przyciski można sobie pokonfigurować, jak chcecie, żeby to ustawić. No generalnie jeszcze ma dysk, słuchajcie, to jest najlepsze, że on ma dysk 3 giga, nie? Także to tak. No co, jeszcze można tutaj wejść w cfmoto akurat. O, tu się już licznik ten zmienił. Czekaj, chcę wam coś chcę pokazać fajnego. Tu jak przytrzymacie, to wchodzicie do menu z powrotem. Tu macie tripy, które możecie ustawić sobie. Co tu jeszcze? Diagnostyka pojazdu, czyli jak jakieś błędy by były, to wyświetla wam się coś jak w samochodach BMW. Pokazuję wam te czeki albo informacje. Tu macie żyroskop, także możecie sobie, jak przyjeździcie po górkach, to fajnie wygląda to, wiecie, jak to wygląda. O, Pro jest nawet, a Pro jest zablokowana. Dlaczego jest Pro? Ciekawie. O co tu chodzi? Coś dodają, co chwilę coś dodają, future. Także tu macie te kolejne te rzeczy. Jak tu się cofało? Zawsze się zastanawiam właśnie, jak tu się cofa. A, nie cofa się. I tutaj macie jeszcze Membership Center, to też musi być internet podłączony. To generalnie no, że jesteście członkiem cfmoto, należycie do klubu. Tu media, to muzyczka, jak tutaj jest. No to akurat Apple CarPlay, no to mam tu. I tutaj oczywiście można sobie też YouTube'a odpalić. Znaczy YouTube'a nie odpalicie sobie filmiku, ale możecie sobie po prostu odpalić sobie jakieś po prostu piosenki, które Wam będą grały na no co, na słuchawkach tak naprawdę, bo tu na telefonie teraz mi nic nie gra, ponieważ nie ma połączonego żadnego systemu głośno, znaczy tych interkomów po prostu nie ma interkomu i dlatego teraz no nie mam dźwięku, tak? Ale jak macie interkom, to możecie sobie muzykę tu wszystko wrzucać. Normalnie z grafiką, także fajnie. No i w międzyczasie na Google Mapsach sobie lecicie albo na Locusie, albo na jakimś innym systemie nawigacyjnym, którym właśnie na jabłku za bardzo nie mam, nie wiem, czym się jeździ, powiem wam szczerze, więc dajcie znać w komentarzach, jak sobie tę aplikację poinstalować. Co do w ogóle kosztów i co tu trzeba zrobić? No ekran jest przede wszystkim do wymiany, antena GPS do dodania i również trzeba, nie trzeba wymieniać tej manetki, bo manetka się różni tym, że jest tu piktogram taki z rozmową, ale słuchajcie, przekładaliśmy też ten monitor bez tej manetki i on działa, poważnie działa i tu nawet sterowanie też głosowe działa, tylko tu jest coś innego w tych wersji zwykłych na Polskę. Zaraz pójdę sobie przypomnę, albo nagram Wam zaraz różnicę, co tam jest, jaki jest tam przełącznik. Więc generalnie widzieliście, jak ten wygląda przełącznik. A, no i jeszcze zapomniałem w sumie powiedzieć, jeszcze jest ta obudowa plastiku inna, ponieważ jest inny ekran, większy jest po prostu, on jest większy od tego ekranu, który widzieliście przed chwilą. No i jeśli chodzi o koszta, słuchajcie, no 2000 euro aktualnie to kosztuje za granicą. Nie mówimy o Polsce, za granicą, bo ten wyświetlacz zamawiałem generalnie dla siebie. Możliwość jest doposażenia oczywiście, jak Państwo chcą. To nie ma problemu z tym. I no i co? No i jeśli jesteście zainteresowani, piszcie do nas, dzwońcie i będziemy Wam coś takiego montowali. To nie ma problemu jakiegokolwiek z tym, więc ekran, plastik, antena GPS i przełącznik, aczkolwiek przełącznik, mówię, można, nie trzeba wymieniać, po prostu tylko nie ma tego piktograma, no ale to zależy kto jak tam woli.
No i to tyle. Zostawcie subskrypcję, komentarz. No i co? Czy Wam się podoba takie rozwiązania? Mówię, tu różne aplikacje można jeszcze inne zainstalować, także też przetestujemy. Na razie Wam pokazuję na świeżo, jak fajnie działa ten Apple CarPlay i naprawdę on działa, nie zawiesza się. Trzymajcie się, cześć, hej.